Hej, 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 witajcie moi drodzy na trzecim odcinku zdrapmasowym. Bierzemy z kalendarza trójeczkę. Zaraz wam pokażę, co tutaj jest. Uj, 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 co tutaj. Zobaczcie, taka czekoladka jakaś taka jakby z orzechami. Nie chce mi się czytać, bo tak bardziej mnie zdrapki interesują, moi drodzy. A tutaj mamy przygotowaną trzecią zdrapkę z paczki świątecznego kalendarza. Świąteczne odliczanie. No i poproszę moją asystentkę o dzisiejszą kopertę. Dzisiaj to mamy pingwina i zobaczmy od razu, co dzisiaj nas czeka. O, tutaj zaklejona. Ho, ho, ho. Co my tutaj mamy? A mamy tutaj zdrapki. O, zaraz sprawdzimy, co my tu mamy. Kocham zimę, no pięknie. Kocham zimę. Diamentowy los znowu, ja cię nie mogę. I elektryzujący cash. No i fajnie, i to ja lubię. Przejdźmy do świątecznego odliczania, do trójki, moi drodzy. I musimy oczywiście w trójce znaleźć. Co musimy znaleźć? Prezent, tak, szukamy prezentu. Niestety mamy renifera. No dobrze, spokojnie, jeszcze wszystko przed nami. Jeszcze damy radę tutaj to wszystko ogarnąć. Przejdźmy teraz zatem do świątecznego kalendarza. I oczywiście szukamy tutaj gwiazdy. Wczoraj znaleźliśmy dwie. Wczoraj były dwie gwiazdy. No to nie wiem, czy dzisiaj coś tu będzie, ale czemu nie? Czemu nie? Zdrapka z numerem 3. Rękawica. Kartka. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj nie jest to tak, jak ja chciałem. O, to tak ma być. O, kartka. Tutaj mamy piernik. Tutaj mamy czapkę. I tu mamy świecę. 6, 7, 8. Renifer. Kula. I bęben. 9, 10, 11. Mamy łyżwę. Mamy soplę. I mamy trąbkę. 12, 13, 14. Mamy anioła.
Mamy sanie i mamy bałwana. 15. Mamy dzwonek. 16. Mamy szyszki. 17. Mamy kożuch. 18. Mamy stroik. 19. Mamy skrzata. Pod 20 jest ciuchcia. 21 mamy choinkę. Pod 22 mamy lizaka, pod 23 skarpetę i pod 24 mamy kominek. Jeszcze mamy okienko numer 25. Musimy tu znaleźć trzy identyczne kwoty, a mamy 300 zł, 1000 zł, 50 zł, 100 zł, 10 zł, 10 zł. W bonusie szukamy Mikołaja. Nie ma Mikołaja, jest dziadek. No dobrze, czyli tutaj mamy pusto. Mamy pusto, moi drodzy. Trzeba przejść teraz do naszych zdrapek z koperty. Może znowu zacznijmy od tego diamentowego losu. Jeżeli znajdziemy taki diament, to wygrywamy do niego przypisaną kwotę albo jedną z naszych wygrywających liczb i szukamy. A nasze wygrywające liczby to 48, 38, 45, 25 i 36. To są nasze liczby i takich szukamy. A mamy 12, 42, 32, 15, 46. No czemu nie 5 albo nie 36? Dobrze, kolejna linia, mamy 37, mamy 8, mamy 17, mamy 1 i mamy 13. Kolejna linia to 24, 26, 6, 39 <laughs> i 23. I ostatnia linia, moi drodzy, to 47, 27, 11, 29 i 22. No niestety pusto, pusto. Zostały nam dwie zdrapki. Elektryzujący cash, moi drodzy. Dawno nie drapałem tej zdrapki. Tutaj w bonusie musimy znaleźć taką żarówkę i do niej mamy wygraną przypisaną kwotę, ale mamy arbuza. No niestety. Przechodzimy do wygrywających liczb, a nasze wygrywające liczby to 14, 13, 40 i 42. I szukamy. A mamy 33, 30, 12, 9, 36, mamy 3, mamy 11, 38, 6 i 27. No niestety pusto, moi drodzy. No czyżby dzisiaj odcinek na minus wszystko? Ostatnia zdrapka może uratować ten draping. <laughs> Kocham zimę, moi drodzy, i mamy tutaj wygrywające liczby, a nasze wygrywające liczby to 3 i 19. To są nasze liczby i takich szukamy. I dobra, mamy i tak. I co my tu mamy? Mamy 35. Mamy 32. 18, no tak blisko. <laughs> 31. 1. I ostatnia to 5. Niestety, moi drodzy, niestety, no co zrobić? Trzeci dzień Zdrapmasów przyniósł nam niestety dzisiaj 0 złotych. No co zrobić, co zrobić? No poproszę o miły komentarz, łapkę w górę. No i widzimy się już jutro, moi drodzy. Do zobaczenia. Dziękuję za oglądanie, za wszystkie komentarze. Do jutra.